Robert Wróblewski, fizjoterapia i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. 46. odcinek dedykujemy mięśniom dna miednicy. Niewielkie z pozoru mięśnie, które będą nam zamykały od spodu tę naszą miseczkę, a ich działanie niejednokrotnie będzie nam przekraczało obszar, z którego się wywodzą. Zapraszam. I zaczniemy sobie od warstwy wewnętrznej. Pierwszym przedstawicielem będzie mięsień kulszowo-guziczny, który przyczepia nam się do kości krzyżowej i do kości guzicznej, także do kolca kulszowego i do więzadła kolcowo-krzyżowego. Unerwienie to nerw sromowy, a ukrwienie tętnica pośladkowa dolna. Drugim przedstawicielem warstwy wewnętrznej będzie mięsień biodrowo-guziczny i przyczepia nam on się będzie do kości łonowej, do kości guzicznej, a także do kolca kulszowego. Ukrwienie to tętnica pośladkowa dolna, a unerwienie to gałęzie nerwu krzyżowego. Trzeci przedstawiciel warstwy wewnętrznej to mięsień łonowo-guziczny. Jest to mięsień z tej trójki, którą wymieniłem, położony najbardziej przyśrodkowo. Hop. I już niestety kształtem odbiega od trójkąta. Pozostałe dwa były nieco trójkątnego kształtu. Mięsień, który jest częścią mięśnia dźwigacza odbytu i przyczepia nam się do kości łonowej i do kości guzicznej. Unerwienie to gałęzie nerwu krzyżowego, a ukrwienie to tętnica pośladkowa dolna. I ostatni, czwarty już przedstawiciel warstwy wewnętrznej, mięsień łonowo-odbytniczy, najbardziej położony przyśrodkowo. Długie, wąskie pasmo mięśniowe przyczepiające się do kości łonowej i do kanału odbytniczego. Unerwienie to gałęzie nerwu krzyżowego, a ukrwienie tętnica pośladkowa dolna. I szybciutko przechodzimy już do warstwy środkowej. Pierwszym przedstawicielem będzie mięsień poprzeczny krocza powierzchowny. Bardzo cieniutkie pasemko zmierzające od kości kulszowej, od guza kulszowego do środka ścięgnistego krocza. Unerwienie tego mięśnia to nerw sromowy, a ukrwienie tętnica kroczowa.
I kolejny przedstawiciel warstwy środkowej, mięsień poprzeczny krocza, ale głęboki, o wiele większe, szersze pasmo od poprzedniego. Przyczep, gałąź dolna kości łonowej i szew krocza. Unerwienie to nerw sromowy, a ukrwienie tętnica sromowa wewnętrzna. I przechodzimy już do warstwy zewnętrznej. Trzy mięśnie, sprężamy się, zapamiętujemy i mamy gotowe mięśnie dna miednicy. Pierwszy przedstawiciel, mięsień kulszowo-jamisty, przyczep, kość kulszowa i ciało jamiste. U facetów, a u kobiet łechtaczka. Unerwienie, nerw kroczowy, a ukrwienie tętnica sromowa wewnętrzna. Kolejny mięsień to mięsień opuszkowo-gąbczasty, przyczep, ciało gąbczaste prącia, u kobiet łechtaczka i tkanki miękkie gruczoł Cowpera. Unerwienie, nerw kroczowy, ukrwienie tętnica sromowa wewnętrzna. I został nam jeszcze zwieracz zewnętrzny odbytu. I już przechodzimy do przyczepu. Jest to ciało kroczowe, czyli ten środek ścięgnisty krocza, więzadło odbytniczo-guziczne, pach i unerwienie, nerw sromowy, a ukrwienie to tętnica odbytnicza dolna. Funkcja tych mięśni jest bardzo złożona i nie jesteście świadomi, ja też nie, dopóki nie skończę żadnego odpowiedniego kursu, jaką robotę, nieładnie mówiąc, odwalają te mięśnie. Począwszy od stabilizacji, przez podtrzymanie naszego gatunku przy istnieniu, <laughs> poprzez funkcjonowanie innych odległych układów w zgodzie, w harmonii. Mnóstwo, mnóstwo. I wielu specjalistów tak naprawdę musi czuwać nad tym, żeby te mięśnie głębokie odpowiednio pracowały. Nie podam Wam tutaj może żadnych ćwiczeń, ale chciałbym Was napędzać w kreatywnym doborze, wymyślaniu owych ćwiczeń. Wystarczy pojąć kilka ważnych zasad. Spróbujcie zamknąć sobie tę miednicę od spodu i się nad tym po prostu zastanowić. Czemu zaciśnięcie zębów powoduje napięcie mięśni na miednicy? Dlaczego małe dzieci, jak chcą utrzymać siku, stają na palcach, tak?
Nauka odpowiedniego oddechu. Emisja różnych dźwięków przy utrzymaniu różnych pozycji ciała, w których będzie wymagana stabilizacja. I to będzie wszystko na dziś. Jeżeli Wam się podobało, kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku, bo dawno Was tam nie było. Cześć! Kulszowo jamisty. Funkcja? Nie mam pojęcia. To ja jeszcze taka krótka dogrywka. Odcinek dedykujemy Ewelinie i Klaudii. Nie mogę powiedzieć skąd, bo RODO. A wy, studenci Politechniki Opolskiej, wiecie, gdzie macie robić kurs. Pani doktor czeka. Na razie.